Pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Świt nad atolem Bikini na Wyspach Marshalla. Nad nim krąży samotny samolot B dwadzieścia dziewięć Superfortress. W jego ładowni znajduje się jedna bomba plutonowa o pseudonimie Gilda. Poniżej, na turkusowych wodach laguny, w idealnym szyku ustawiło się dziewięćdziesiąt pięć okrętów wojennych. Pancerniki, lotniskowce, niszczyciele, okręty podwodne, pływający cmentarz czekający na narodziny. Dokładnie o dziewiątej siódmej czasu lokalnego otwierają się drzwi komory bombowej. dwadzieścia trzy tysiące ton nuklearnego ognia wkrótce na zawsze zmieni zasady wojny morskiej. Ale to nie jest wojna, to nauka. Najbardziej śmiercionośny eksperyment naukowy w historii ludzkości. Operacja Crossroads nie rozpoczęła się od zrzucenia bomby. Rozpoczęła się osiem miesięcy wcześniej w sali konferencyjnej Pentagonu, szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Louis Strauss, oficer rezerwy marynarki wojennej, zaproponował coś bezprecedensowego. Co by się stało, gdybyśmy zdetonowali bombę atomową na flocie okrętów? Wojna z Japonią właśnie się zakończyła. Hiroshima i Nagasaki leżały w radioaktywnych ruinach, ale planiści wojskowi już myśleli o przyszłości. Marynarka wojenna potrzebowała odpowiedzi. Czy lotniskowce przetrwałyby atak atomowy? Czy pancerniki wytrzymałyby ogień nuklearny? Jak promieniowanie wpłynęłoby na załogi? Był tylko jeden sposób, aby się tego dowiedzieć. dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku admirał floty Ernest King ogłosił publicznie, że Ameryka przeprowadzi testy atomowe na zdobytych statkach wroga i przestarzałych statkach amerykańskich. Miejsce? Atol Bikini. Odległy pierścień koralowy na Pacyfiku. Dom dla stu sześćdziesięciu siedmiu mieszkańców Wysp Marshalla. siódmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku mieszkańcy wysp zostali poinformowani, że muszą ją opuścić. Powiedziano im, że jest to dla dobra ludzkości, aby położyć kres wszystkim wojnom. Spakowali swoje rzeczy do małych łodzi i odpłynęli z jedynego domu, jaki kiedykolwiek znali. Myśleli, że wrócą za kilka miesięcy. Myli się. Zanim zaczniemy, proszę rozważyć polubienie i subskrypcję. Joint Task Force One zorganizowało największą operację morską w czasie pokoju w historii. dwieście czterdzieści dwa statki, trzydzieści dziewięć tysięcy trzysta osób personelu marynarki wojennej, szacunkowo czterdzieści cztery tysiące uczestników. Operacją dowodził admirał William H P Blandy. Jego zastępcą był kontradmirał William S. Dick Parsons, ten sam człowiek, który uzbroił bombę nad Hiroshimą.
U S S Nevada pomalowano na jaskrawo pomarańczowy kolor. Był to ogromny cel dla nadlatującej bomby atomowej. Flota docelowa rozłożyła się na lagunie Bikini jak figury na szachownicy. Niemiecki krążownik Prinz Eugen, japoński pancernik Nagato, U S S Saratoga, lotniskowiec, który przetrwał Pearl Harbor. Statki, które walczyły na dwóch oceanach, teraz cicho czekały na zagładę. pierwszego lipca przywitał idealną pogodą. Czyste niebo, spokojne morze. B dwadzieścia dziewięć zbliżał się od południowego wschodu. Nad głowami krążyło osiemdziesiąt samolotów, a kamery kręciły. Gilda spadała przez czterdzieści trzy sekundy. Wtedy świat się zmienił. Kula ognia jaśniejsza od słońca wybuchła pięćset dwadzieścia stóp nad laguną. Grzyb atomowy wzniósł się czterdzieści tysięcy stóp w górę nad Pacyfikiem. Ale coś poszło nie tak. Bomba chybiła celu o dwa tysiące sto trzydzieści stóp. U S S Nevada, pomalowany na jaskrawo pomarańczowo, aby ułatwić bombardierowi celowanie, znajdował się poza strefą maksymalnego zniszczenia. To chybiło uratowało dziesiątki statków przed natychmiastowym zatonięciem, ale nie mogło ich uratować przed tym, co nastąpiło później. Test Able natychmiast zatopił pięć statków. Niszczyciele i transportowce zgniotły się jak puszki. Jednak większość floty przetrwała, a ich kadłuby były tylko przypalone, ale nie naruszone. Obserwatorzy wojskowi nazwali to rozczarowującym wynikiem. Najgorsze obawy marynarki wojennej nie sprawdziły się. Statki mogły przetrwać atak atomowy, a przynajmniej tak sądzili. Test Baker miał się odbyć za dwadzieścia cztery dni. Tym razem bomba miała wybuchnąć pod wodą. Tym razem nie było miejsca na pomyłkę. dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku U S S L S M sześćdziesiąt przetransportował Helen of Bikini na miejsce, dziewięćdziesiąt stóp pod powierzchnią, w samym centrum floty docelowej. O ósmej trzydzieści pięć Helen wybuchła. To, co stało się potem, przeraziło wszystkich obserwujących. Podwodna detonacja spowodowała coś, czego nikt się nie spodziewał. Kolumna radioaktywnej wody wystrzeliła na wysokość dwóch tysięcy stóp. Pusta wieża śmierci wznosząca się ku chmurom. W szczytowym momencie kolumna zapadła się. Miliardy galonów skażonej wody morskiej spadły z powrotem do laguny, tworząc ogromną falę, która rozprzestrzeniła się we wszystkich kierunkach. Ale prawdziwy zabójca przyszedł później. Gdy kolumna wody opadła, stworzyła coś, co naukowcy nazwali fala bazowa. Falująca chmura radioaktywnej mgły, która rozprzestrzeniła się po powierzchni jak mgła. Ale to nie była mgła. Była to chmura produktów rozszczepienia, cząsteczki plutonu. Radioaktywna słona woda zamieniła się w śmiercionośną parę. Fala poruszała się z prędkością trzydziestu mil na godzinę. Obejmowała każdy statek na swojej drodze, pokrywając kadłuby i pokłady niewidzialną śmiercią. W ciągu kilku sekund U S S Arkansas zniknął pod falami. trzydzieści pięć tysięcy tonowy pancernik po prostu zniknął, pociągnięty w dół przez potężny podwodny wybuch. Kilka minut później ten sam los spotkał U S S Saratoga.
Lotniskowiec, który przetrwał Pearl Harbor, Midway i Iwo Jimę, nie zdołał przetrwać tego. Osiem statków zatonęło natychmiast, ale zatonięcie było najmniejszym problemem. Fala uderzeniowa pokryła wszystkie ocalałe statki radioaktywnym skażeniem. Pokłady, nadbudówki, systemy wentylacyjne. Wszystko, czego dotknęła mgła, stało się źródłem promieniowania. Marynarze obserwujący z odległych statków widzieli zbliżającą się chmurę. Niektórzy próbowali zakryć twarze, inni schowali się pod pokładem. Nie miało to znaczenia. Skażenie było wszędzie. Admirał Blandy rozmieścił statki obserwacyjne w odległości, którą uważał za bezpieczną. Siedem mil od punktu zero. Fala uderzeniowa i tak do nich dotarła. Liczniki Geigera zaczęły gorączkowo tykać. Plastikowe plakietki noszone przez personel zaczęły się zamglać pod wpływem promieniowania. Dopuszczalny limit ekspozycji ustalono na zero przecinek jeden rentgena dziennie. Niektórzy marynarze wchłonęli taką dawkę w ciągu kilku minut. Rozdano osiemnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć plakietek z filmem, aby monitorować ekspozycję na promieniowanie. Maksymalna zarejestrowana dawka indywidualna osiągnęła trzy przecinek siedemdziesiąt dwa rentgena. To było tylko to, co zmierzono. Wiele pozostało niewymierzone. Sześć dni po Bakerze cztery tysiące dziewięćset mężczyzn weszło na pokład skażonych statków docelowych. Ich misja? Zmyć promieniowanie. Użyli wody morskiej, mydła i ługu, szczotek do szorowania, węży wysokociśnieniowych. Pierwsze mycie zmniejszyło poziom radioaktywności o połowę. Marynarka wojenna ogłosiła sukces, jednak kolejne mycia nie przyniosły żadnego efektu. Skażenie związało się z metalem. Nie dało się go usunąć. Niektóre statki wymagały piaskowania aż do gołej stali. Nawet to nie zadziałało całkowicie. Doktor Stafford L. Warren, główny lekarz operacji, obserwował działania oczyszczające z rosnącym niepokojem. Warren pomógł opracować protokoły bezpieczeństwa projektu Manhattan. Rozumiał promieniowanie lepiej niż prawie każdy inny człowiek. To, co zobaczył na Bikini, przeraziło go. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego Warren wydał rozkaz, który zaszokował dowództwo marynarki wojennej. Wstrzymać wszystkie działania związane z odkażaniem. Natychmiast. Warren ostrzegł przed ogromnym ryzykiem szkód spowodowanych skażeniem plutonem. Fala uderzeniowa nie tylko osadziła promieniowanie na powierzchniach statków. Wbiła cząsteczki radioaktywne głęboko w pęknięcia i szczeliny, do systemów wentylacyjnych, do kwater załogi, gdzie marynarze mieszkali i spali. Personel nieświadomie roznosił skażenie po całym statku. Ich pomieszczenia mieszkalne stały się źródłami promieniowania. Marynarka wojenna stworzyła pływające pułapki śmierci. Zanim wrócimy do tematu, powiedz nam, skąd dzisiaj oglądasz. A jeśli ta historia cię porusza, zapisz się, aby nie przegapić kolejnej. Polityczne konsekwencje uderzyły w Waszyngton jak fala uderzeniowa.
Operacja Crossroads miała zademonstrować amerykańską przewagę atomową. Zamiast tego ujawniła amerykańską ignorancję w kwestiach atomowych. Testy były transmitowane na całym świecie. Międzynarodowi obserwatorzy dokumentowali każdą porażkę. Z szczególnym zainteresowaniem obserwowała je Związek Radziecki. Ameryka właśnie pokazała światu, że broń atomowa może skażać rozległe obszary przez długi czas, że odkażanie jest prawie niemożliwe, że wojna nuklearna może sprawić, że całe regiony staną się niezdatne do zamieszkania. Japoński pancernik Nagato, zdobyty po wojnie, ostatecznie zatonął dwudziestego dziewiątego lipca. Statek, który przewiózł admirała Yamamoto, aby zaplanować atak na Pearl Harbor, spoczywał teraz na dnie laguny Bikini. Niemiecki krążownik Prinz Eugen przetrwał oba wybuchy atomowe. Jednak skażenie powoli go zabijało. Marynarka wojenna holowała Prinz Eugen do atolu Kwajalein, mając nadzieję, że odległość rozwiąże problem promieniowania. dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku krążownik wywrócił się i zatonął. Nawet po śmierci pozostał radioaktywny. Pod koniec lata prawda była niepodważalna. pięćdziesiąt trzy silnie skażone statki nigdy nie mogły powrócić do żadnego portu. Marynarka wojenna nie mogła ryzykować holowania pływających źródeł promieniowania do portów, w których mieszkali i pracowali cywile. Rozwiązanie było brutalne w swojej prostocie. Zatopić je w głębokich wodach oceanu. Zakopać do wody tysiące metrów pod powierzchnią Pacyfiku. dwadzieścia jeden statków pozostało w lagunie Bikini, zbyt skażonych, by je przenieść, ale zbyt cennych, by je zatopić. Stały się one trwałymi pomnikami atomowej pomyłki. Planowany trzeci test o kryptonimie Charlie został po cichu odwołany. Detonacja w głębokiej wodzie musiała poczekać. Dziewięć lat później operacja Wigwam w końcu przetestowała podwodne wybuchy atomowe w głębokim Pacyfiku, ale lekcja z Crossroads została już zapisana w radioaktywnej stali i skażonych koralowcach. Broń atomowa nie była tylko większą bombą, była czymś zupełnie nowym, czymś, co mogło uczynić Ziemię niezdatną do życia. Atol Rongerik. Marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. sto sześćdziesiąt siedem mieszkańców wyspy Bikini siedziało na plaży mniejszej niż blok miejski. Wokół nich więdły palmy kokosowe w piaszczystej glebie, która nie była w stanie ich utrzymać. Ryby zniknęły. Ptaki przestały przylatywać. Laguna, która miała ich wyżywić, zawierała tylko pustą wodę. Mieszkali na Rongerik dokładnie od roku. Powoli umierali z głodu. Marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych obiecała mieszkańcom Bikini, że za kilka miesięcy będą mogli wrócić do domu. Po zakończeniu testów atomowych, po zaniku promieniowania.
Ale promieniowanie nie zanika tak, jak sądzili planiści marynarki wojennej. C S sto trzydzieści siedem ma okres połowicznego rozpadu wynoszący trzydzieści lat. Co trzydzieści lat radioaktywność spada o połowę, ale połowa śmiertelnej dawki nadal jest niebezpieczna. Kraby kokosowe, które kiedyś stanowiły pożywienie dla mieszkańców wyspy, teraz gromadziły ces w swoich skorupach. Drzewa chlebowe wchłaniały go przez korzenie. Ryby przenosiły go w swoim mięsie. Atol Bikini stał się radioaktywnym ekosystemem. W tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku marynarka wojenna ponownie przeniosła mieszkańców Bikini, najpierw na Kwajalein, gdzie mieszkali w namiotach wśród personelu wojskowego, następnie na wyspę Kili, pojedynczą wysepkę bez laguny, bez chronionych wód do połowów, bez tradycji przetrwania w takim miejscu. Mieszkańcy Bikini byli ludźmi morza, próbującymi żyć na skale. Wielu starszych zmarło na wygnaniu, nigdy nie widząc swojej ojczyzny. Dzieci dorastały, mówiąc o Bikini jako o mitycznym miejscu, którego nigdy nie doświadczyły. Cała kultura znikała wraz z rozkładem radioaktywnym. W Waszyngtonie operacja Crossroads doprowadziła do poważnych zmian politycznych. dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku Organizacja Narodów Zjednoczonych powołała Komisję Energii Atomowej. Cel: międzynarodowa kontrola broni jądrowej. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku prezydent Truman podpisał ustawę o energii atomowej. Po raz pierwszy w historii władze cywilne miały kontrolować broń jądrową i materiały rozszczepialne. Wojsko udowodniło, że nie można mu powierzyć energii atomowej. Operacja Crossroads wyraźnie to pokazała, ale miało to również niezamierzony wpływ na kulturę. piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku francuski projektant Jacques Heim zaprezentował nowy, dwuczęściowy kostium kąpielowy. Nazwał go na cześć miejsca przeprowadzania testów atomowych, które dominowało w nagłówkach gazet na całym świecie. Bikini, element garderoby nazwany na cześć nuklearnej zagłady. Modowy trend zrodzony z radioaktywnego wysiedlenia. Ironia ta umknęła większości Amerykanów, którzy widzieli tylko urok energii atomowej. W latach sześćdziesiątych władze U S A ogłosiły, że Bikini jest bezpieczne do ponownego zasiedlenia. Naukowcy twierdzili, że promieniowanie spadło do akceptowalnego poziomu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku niektórzy mieszkańcy Bikini wrócili do swoich domów, zasadzili nowe uprawy, odbudowali swoją społeczność, próbowali przywrócić tradycyjny styl życia. Przez dziesięć lat wydawało się, że to działa. Potem przyszły wyniki badań krwi.
Poziom cezu sto trzydzieści siedem u powracających mieszkańców gwałtownie wzrósł. Lokalnie uprawiana żywność powodowała niebezpieczne stężenie promieniowania w organizmach ludzkich. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku rząd U S A ponownie ewakuował Bikini. trzydzieści dwa lata po testach atomowych atol nadal był zbyt skażony, aby mógł być zamieszkany przez ludzi. Drugie wygnanie było w pewnym sensie gorsze od pierwszego. Mieszkańcy wyspy zasmakowali nadziei. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej oszacowała, że dawka promieniowania na Bikini wynosi piętnaście milisiwertów rocznie dla osób spożywających lokalną żywność. To trzy razy więcej niż zalecany limit dla pracowników elektrowni jądrowych. Naukowcy odkryli, że nawóz potasowy może zmniejszyć wchłanianie cezu przez palmy kokosowe o dziewięćdziesiąt pięć procent. To kosztowne zabiegi, które pewnego dnia mogą umożliwić ponowne zasiedlenie wyspy. Ale pewnego dnia było obietnicą od pięćdziesięciu lat. Okres połowicznego rozpadu cezu sto trzydzieści siedem w atolach koralowych wyniósł osiem i pół roku. Było to szybsze niż trzydziestoletni okres połowicznego rozpadu fizycznego, ale nadal powolne w skali pokoleniowej. Dzieci urodzone na wygnaniu miały już własne dzieci. Wnuki, które mówiły po angielsku lub w języku marszalskim, ale nie w tradycyjnym dialekcie Bikini. Promieniowanie zanikało szybciej niż kultura, którą wyparło. Glenn Seaborg, chemik, laureat Nagrody Nobla, który pomógł odkryć pluton, nazwał później test Baker pierwszą na świecie katastrofą nuklearną. Nie Hiroshima, nie Nagasaki. To były akty wojny. Bikini było czymś nowym, skażeniem w czasie pokoju, samodzielnym zniszczeniem środowiska w imię nauki. Precedens był przerażający. Klip, wywiady z Seaborgiem, konferencje naukowe omawiające konsekwencje. Dzisiaj laguna jest jednym z najbardziej wyjątkowych podwodnych muzeów na świecie. Flota atomowa spoczywa na dnie w krystalicznie czystej tropikalnej wodzie. U S S Saratoga leży nienaruszona na głębokości stu trzydziestu stóp. U S S Arkansas leży odwrócony, a jego potężne działa skierowane są w stronę piasku. Nurkowie z całego świata przybywają, aby zbadać te atomowe groby. Poziom promieniowania jest obecnie wystarczająco niski, aby umożliwić krótkie wizyty. Jednak mieszkańcy Bikini nadal nie mogą wrócić do swoich domów na stałe. Paradoks jest niepokojący. Broń zaprojektowana, aby położyć kres wszystkim wojnom, stworzyła konflikt, który nigdy się nie kończy. Mieszkańcy wyspy kontra atom. Tradycja kontra technologia. Pamięć kontra promieniowanie. pięćdziesiąt lat wygnania za sześćdziesiąt sekund nuklearnego ognia. Kto wygrał tę wojnę? dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku Morze Karaibskie.
Prezydent John F. Kennedy wpatruje się w zdjęcia rozpoznawcze radzieckich baz rakietowych na Kubie. Głowice nuklearne wycelowane w amerykańskie miasta. Świat znajduje się trzynaście dni od wojny nuklearnej. Doradcy Kennedy'ego debatują nad planami inwazji, ataki powietrzne, blokady morskie, ale Kennedy pamięta coś innego. Coś, co wydarzyło się szesnaście lat wcześniej, w turkusowej lagunie osiem tysięcy mil stąd. Pamięta, że broń jądrowa nie tylko niszczy cele, zanieczyszcza wszystko, czego dotknie. Operacja Crossroads dała światu lekcję, której nikt nie chciał się nauczyć. Broń atomowa nie była tylko większą bombą, była siłą geologiczną. Mogła sprawić, że całe regiony stałyby się niezdatne do zamieszkania przez pokolenia. Wybuch atomowy na Bikini pokazał, czym naprawdę jest skażenie radioaktywne. Nie tylko natychmiastową śmiercią, ale powolnym zatruciem. Zniszczeniem środowiska, które przetrwało imperia. Kennedy wybrał blokadę zamiast inwazji, negocjacje zamiast zagłady. Duchy Bikini mogły ocalić świat, jednak testy atomowe nie ustały po operacji Crossroads. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym Stany Zjednoczone przeprowadziły sześćdziesiąt siedem testów jądrowych na Wyspach Marshalla. Castle Bravo w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku wywołało wybuch o mocy piętnastu megaton. Był on sześćset pięćdziesiąt razy silniejszy niż bomba zrzucona na Hiroshimę. Chmura radioaktywna rozciągała się na obszarze siedmiu tysięcy mil kwadratowych. Skażono nią zamieszkane atole, które rząd U S A uznał za bezpieczne. Japońscy rybacy na statku Lucky Dragon cierpieli na ostrą chorobę popromienną. Jeden z nich zmarł. Każdy test opierał się na danych z Crossroads, wzorcach skażenia radiologicznego, efektach fali uderzeniowej, niepowodzeniach działań dekontaminacyjnych. Naukowcy wykorzystali skażony ekosystem Bikini jako naturalne laboratorium. Badali, jak promieniowanie przenika przez koralowce, ryby i roślinność. Podczas pierwotnych testów umieścili kozy, świnie i szczury na statkach docelowych. Zwierzęta służyły do pomiaru skutków biologicznych. Dane były bezcenne. Kosztem były wysiedlone populacje i skażone środowisko. Ostrzeżenia doktora Stafforda Warrena dotyczące skażenia plutonem stały się podstawą współczesnych protokołów bezpieczeństwa radiologicznego. Filmowe plakietki rejestrujące poziomy ekspozycji, dopuszczalne limity dawek, świadomość, że cząsteczki radioaktywne mogą być wdychane i spożywane. Wszystko to miało swoje źródło w tych przerażających tygodniach, kiedy marynarze nieświadomie śledzili śmierć ze swoich statków. Warren zapobiegł katastrofie radiologicznej wśród amerykańskiego personelu wojskowego. Nie był jednak w stanie zapobiec większej katastrofie. Polityczne implikacje Crossroads odbiły się echem w okresie zimnej wojny.
Związek Radziecki zbadał każdy szczegół amerykańskich testów atomowych. Dowiedział się, że broń jądrowa powoduje długotrwałe problemy środowiskowe. Dowiedział się również, że społeczeństwa demokratyczne borykają się z moralnymi implikacjami wojny atomowej. Stalin uruchomił radziecki program jądrowy w jednym celu – osiągnięciu równowagi atomowej ze Stanami Zjednoczonymi. Wyścig zbrojeń, który niemal zniszczył cywilizację, rozpoczął się w skażonych wodach laguny Bikini. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku prezydent Kennedy podpisał traktat o ograniczonym zakazie prób jądrowych. Testy jądrowe miały być przeniesione pod ziemię. Koniec z wybuchami w atmosferze. Koniec z chmurami radioaktywnymi przemieszczającymi się przez granice państw. W traktacie nie wymieniono nazwy Bikini. Jednak Wyspy Marshalla były jego ukrytym symbolem. sto sześćdziesiąt siedem wysiedlonych mieszkańców wyspy zmieniło kierunek polityki nuklearnej. Ich poświęcenie sprawiło, że testy atmosferyczne stały się politycznie niemożliwe. Badania medyczne trwały przez dziesięciolecia. Naukowcy śledzili narażenie na promieniowanie weteranów testów na Pacyfiku. Wskaźniki zachorowań na raka, skutki genetyczne, długoterminowe konsekwencje zdrowotne. Dane były otrzeźwiające. Nawet krótka ekspozycja na testy atomowe mogła powodować problemy zdrowotne dziesiątki lat później. Niektórzy weterani zachorowali na białaczkę, inni cierpieli na raka tarczycy. U ich dzieci pojawiły się problemy z rozrodczością. Koszt ludzki testów atomowych był nadal obliczany sześćdziesiąt lat po fakcie. Dzisiaj atol Bikini jest pusty, z wyjątkiem naukowców i sporadycznych nurków. Kraby kokosowe nadal gromadzą ces w swoich skorupach. Gleba nadal zawiera ślady plutonu. Koral rośnie na radioaktywnych kadłubach statków. Natura odzyskała teren testów atomowych, ale skażenie pozostaje wplecione w jego D N A. Niektórzy naukowcy twierdzą, że atol mógłby pomieścić ograniczoną liczbę przesiedleńców przy odpowiedniej kontroli diety i importowanej żywności. Inni twierdzą, że ryzyko nigdy nie będzie akceptowalne. Mieszkańcy Bikini rozproszeni po całym Pacyfiku wciąż marzą o powrocie do domu. Wielu z nich nigdy nie widziało atolu, na którym żyli ich dziadkowie. Znają go tylko z opowieści przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Opowieści o drzewach chlebowych i łowiskach, o tradycyjnej nawigacji i sezonowych ceremoniach. Opowieści o świecie, który atomowy ogień zniszczył w ciągu sześćdziesięciu sekund. Operacja Crossroads miała wykazać przewagę atomową Ameryki. Zamiast tego ujawniła coś bardziej niepokojącego. Broń jądrowa nie zabija tylko żołnierzy wroga. Zabija samo środowisko. Zanieczyszcza powietrze, wodę i glebę, które są podstawą wszelkiego życia. Zmienia ziemię w broń przeciwko jej własnym mieszkańcom. Dwie bomby zrzucone na Japonię w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zakończyły wojnę światową. Dwie bomby, które wybuchły na Bikini w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, rozpoczęły wojnę innego rodzaju. Wojnę między ludzką ambicją a prawami natury. Między potęgą technologiczną a ograniczeniami środowiskowymi.
Między pragnieniem kontrolowania energii atomowej a rzeczywistością, w której energia atomowa kontroluje wszystko, czego dotknie. Glenn Seaborg nazwał test Baker pierwszą katastrofą nuklearną na świecie, ale katastrofy sugerują wypadki, nieoczekiwane awarie, działania sił natury lub błędy ludzkie. Crossroads nie było żadną z tych rzeczy. Było to świadome działanie mające na celu zatrucie raju w imię nauki, wygnanie ludzi w imię postępu, poświęcenie teraźniejszości dla niepewnej przyszłości. siedemdziesiąt dziewięć lat później pytania postawione przez operację Crossroads pozostają bez odpowiedzi. Jak duże zniszczenie środowiska jest dopuszczalne dla bezpieczeństwa narodowego? Ile wysiedlonych populacji może uzasadnić postęp? Kiedy wiedza naukowa staje się zbyt niebezpieczna, aby ją pogłębiać? Mieszkańcy Bikini wciąż czekają na odpowiedzi. Wciąż czekają, aby wrócić do domu. Wciąż płacą cenę za sześćdziesiąt sekund nuklearnego ognia, który rozjaśnił świat i rzucił cień, który może nigdy nie zniknąć. To jest prawdziwa spuścizna operacji Crossroads. Nie zatopione statki ani zebrane dane, ale świadomość, że niektóre eksperymenty naukowe zmieniają świat w sposób, którego nie da się cofnąć. Niektórych pytań nie należy zadawać. Niektóre ceny są zbyt wysokie, aby je zapłacić. Pacyfik pamięta, koralowce pamiętają, wysiedleni mieszkańcy wysp pamiętają, atom pamięta wszystko. Jeśli ta historia skłoniła cię do refleksji nad ukrytymi kosztami naszych wyborów technologicznych, rozważ subskrypcję, aby usłyszeć więcej historii, które podważają nasze postrzeganie postępu. Daj nam znać w komentarzach, jaką cenę nadal płacimy za decyzje podjęte w imię nauki, ponieważ gdzieś na Pacyfiku puste wyspy nadal czekają na powrót swoich mieszkańców.